Wbije czy nie, to nie wiem. Wybijamy. Już i tak. A jak tak, cześć, hej, witajcie z tej strony Mister <laughs> przyzwyczajony do MCW TV. No i jemy sobie pork chop. Tak, oczy proszę o lajku. Tak, więc zaczynamy. Więc dzisiaj zajmiemy się serią Jestem FreeKillem.
Tylko że mamy taki mały problem. Jak nagrywaliśmy odcinek, to zobaczyliśmy, że dźwięk się nie nagrywał i nam się teraz nie chce już tych itemków wyrzucać.
Głos. Tak, wyrzucę ci znowu. I tak mam live.
Bo już dwa razy tak nam się stało. Niechcący nagraliśmy bez głosu.
No cóż, więcej złota niż żelaza.
To jest dziwaczne.
Kiedyś było fajnie, bo na tamtej edycji był, że drop złota jest o 2 razy większy. Czyli masz ruda złota 2 razy. Wypadało ci więcej.
To jest jedno.
2.
A, ludziska, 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 robię live'a z SKKF. Tak naprawdę to robię live'a z serwera mc.skkf.net. A to 19 tak później.
Tak. Więc możecie się szykować. W ogóle tak musimy znaleźć jakieś krówki, kupić enchant.
No. Ode mnie.
Tak od niego kupię. A jak będzie za drogo, kupuję od kogoś innego. O, <laughs> szósty poziom. Nie wnikam.
Wiesz, jak ci sprzedam? 100 milionów koksów.
No to idę na spawn.
Ehe, żart. Wątpię, żeby ktoś miał tyle koksów. Chyba że...
Jakiś cheater to ma.
No. Zabić to ma to 7000 kratek.
Cheaters. Enchant na 30, za klatę prot 4, spodnie prot 3 i 3 perełki, 3 ender chesty najpewniej.
O, ja bym to sprzedał. Ja bym sprzedał, ja bym sprzedał ten na 30. A w ogóle nie musisz kupywać, bo jak do ciebie dojdę, to ja też będę tutaj nagrywał. No. Fajnie, prześwietlić ci uszy? To jaki masz?
Chyba miód w gębie.
Nie, uszy.
No tak, w uszu to ty masz.
Zobacz mój. O, coś się świeci.
Lol.
Coś się świeci.
Nie mamy? Nie.
Lampeczkę zapalamy.
Dobra, klepiemy, gdzie jesteście? Nie mam miecza. Dobra, tu zaczniemy kopać.
Ale skopane. Diamenty!
O, tu mamy, o, piecyk, jakie bogactwo.
Emeraldy.
To umiesz w ogóle to wysłowić.
Emeraldy.
Emerald.
To jest...
Emeraldy. Emeraldy.
Ej, świeci mi nos.
<laughs> Nie chcę zobaczyć. Dobra, no i tu się zakopujemy. Bo jestem.
FreeKillem!
Statystyki, jesteś FreeKillem.
Pozycja.
Którą mam pozycję?
Punkty 500 ranking. Tyś?
11.
Jaki ranking? What? Skąd masz taki ranking? Spytam się. To chyba to nie twój ranking, ale mniejsza z tym. Co nie? Ej, butelkę zrobiłem podświetlaną obczaj.
Lol. Śmiesznie to wygląda.
<laughs> Piję z podświetlanej wody.
I tak w ogóle odcinek trwa ile? Z 5 minutek.
10.
10. Ty trwasz 10.
Nie, 9 lat.
O, przyznał się, ile ma lat.
No a co? A ty nie?
Ja mam 12.
Przecież przed chwilą mówiłeś, że 11.
12, ja pokończę. Niedługo. Nie powiem.
No. Się nie wstydzę.
Wywalam się z YouTube.
Niby za co? A, za to.
Hi, hi, nie ma.
Po pierwsze, to nie jest mój kanał.
Tylko mój.
Bo postanowiliśmy, że zrobimy własne, ale kiedy indziej zrobimy. Ja mam swój kanał, ale tam jeszcze nie mogę zbytnio chyba nagrywać.
No bo live'ów nie możesz, bo nie masz widzów i co?
No.
Ja mogę już live'y dzięki wam.
Nie. <laughs>
Tak, to ty to najbardziej mi pomoże.
No nie. No, z miłą chęcią.
Nie. A, jakbyście chcieli wiedzieć, wczoraj naprawialiśmy skuter.
Mhm.
Nie chcę nic mówić, ale ja robiłem za silnik.
Co?
Nie chcę nic mówić ludzie, ale ja robiłem ciągle za silnik, ale...
A. Nie, bo to się bałeś jeździć.
No nie. Ja musiałem ciągle robić za silnik. Czyli popychać ciągle, rozpędzać te dziadostwo. To dziadostwo. Fuj. Ja walę!
Żeby już przestało padać.
Tam nie przystało. Chyba. Robię podświetlaną wodę. Zrobię.
Nabijamy 32 level i kończymy odcinek. Będziemy tak nabijać co 10 levela i coraz będzie dłuższy odcinek.
A z 30 poziomu czy levelu?
Będziemy dobijać 32, potem będziemy 10 do 42, potem będziemy do 52 i tak dalej, i tak dalej.
Spadł mi światło. No. Jakiś gildiaczek dodany.
No co wiesz?
Z 50 levelu. Nie, on już zrobił już. Pewnie.
Aż skończy nam się kilof i kończymy. Bo nie będę robić kolejnego kilofa, bo nam się nie opłaca w sumie.
No w sumie.
Troszkę krótszy odcinek, ale to jest odcinek z Jestem.
FreeKillem!
Jestem freakiem. Dziękuję. Andrzej, co pomocka? Kończymy odcinek, więc cześć.
Ej, witajcie, pa.
Nara. Jeszcze chciałbym dodać, że lajki motywują i możemy nagrywać kolejne odcinki. Za lajki. Za jeden like kolejny odcinek.
Z papa.
Gzy, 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 nara.
Ciągle ktoś pisze na z. Ej, zobacz, co się dzieje na